Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ferytus, to jest kolejny odcinek z Ancient Farm. Mamy zadanie na sadzenie drzewek. Tutaj prawdopodobnie. Dobra, ale to za chwilę. Najpierw dzban. Najpierw sobie tutaj drzewa podlewamy. Nie do zbioru, jeszcze nie do zbioru. I tu chciałem zrobić, widzowie, tak, powywalać te ścierniska. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie wielkie pole pszenicy. Też był jęczmień tutaj zasadzony. I bawełna. Dobra. I to mamy z głowy. Ja chciałem, żeby było symetrycznie, tak jak tutaj zrobić to pole. I zasiać sobie nowo zdobytą, nowo kupioną pszenicę. Chociaż to jest sezon, tak, to jeszcze, jesteśmy jeszcze w sezonie, ale szemu generalnie... Dobra, i teraz ósemeczka. I my sobie klikniemy, i żebym ja tego nie przegapił, zespeedrunujemy sobie pszenicę. I drzewa się też jakieś tam, wiecie. Ale nie chcę, żeby one mi zwiędły w trakcie szemu. To jest po prostu, jakby ktoś nie wiedział, gotowe do zbioru, ok. I czym ja to mogę zbierać? Czekajcie, ja bym sobie skoczył tutaj i zobaczył, jak ja mogę coś skraftować takiego. O, nawóz. Warsztat, zbierak do owoców, patyk, kamień, dobra. Patyk, kamień. Bierzemy sobie trochę patyków, trochę kamienia. No trochę się przeciążyłem, ale dobra. Jak to wygląda? <laughs> Taki zbierak. Kuzyn w Kambodży też mi, że tak powiem, pokazał, że też coś takiego tam patentują. Kurde, ja tej wody tyle nie potrzebuję, tak szczerze. Ja jej mam za dużo. Dobra, zbierzmy sobie w takim razie, co to jest w ogóle? Drzewo morelowe. O, harvest your fist for fruit. Okej, takie drzewko. Wiecie co, skoczyłbym sobie, no mam czas. Skoczyłbym sobie sprawdzić, ile taka morela, za ile ona się da sprzedać, że tak powiem, u pana handlarza. Bo też mnie to intryguje, nie powiem. 8 moreli. Ona się pewnie z czasem zwróci. Uuu! 420, Eagle Double G. Dobra, w takim razie całkiem fajnie. Opłacalne bardzo. Dbać o te drzewa i tak dalej. No tu nam niestety tutorial mówi, żebyśmy sobie to ogarnęli, ten teren. Dlaczego niestety? No bo ja już posadziłem drzewa, no ale mówi się trudno. Dobra, weźmiemy sobie siódemeczkę i oczyścimy ten teren. Zaraz wrócę do pszenicy, spokojnie pamiętam o tym. Tylko chcę, żeby już mi się ta poświata tutaj nie świeciła.
Wiecie, o co chodzi. Na oznaczonym polu przekop motyką obszar 3 na 3. No trochę to będzie z dupy, bo generalnie to już mam tutaj drzewa zasadzone, ale dobra. A może dostaniemy jakieś treningowe, o. A zawsze można wykopać, nie? Ściąć. Dobra, i teraz tak. Co, mam jakieś tutaj ten? Nasiona kawy zostały do... Kawy! Myślę, że drzewo będziemy się uczyć jak ten. Nasiona kawy zostały dodane do twojego punktu, posadzać kawę na wcześniej przygotowanym. No, a chyba że kawa to jest jakieś takie... Aha, okej. No i teraz ósemeczkę, żeby to podlać. Dobra, klikniemy sobie teraz F4. Dobra. Podlana. Dobra, szkoda, że nie dostajemy nasion też, nie? Przy okazji. Gotowe do zbioru nie i nie jeszcze też nie gotowe. Dobra, poczekaj, aż posadzone drzewo rośnie, pamiętaj o podlewaniu. No, dla przypomnienia możemy sobie przyspieszać czas, spoko. Fajnie, że wszystkie rośliny muszą być podlane w tym samym momencie. Kupiec odpłynął, I don't care. Kurde, żeby to zdążyło urosnąć do... A ten dzbanek mi się rozwalił, ja miałem rozkminę, co ja zrobiłem, co ja zepsułem. Aha, glina, okej. Tego mamy bardzo dużo. 3000 ostatnio nakopane. Znaczy 3000, bo co mówię. Dobra, może być 15, whatever. I teraz dzbanek do... Dobra, siódemeczka wlatuje. Okej. Gotowe do zbioru, o. I co to znika, tak? Aha, dobra, tak się aktualizuje. A to? Nie do zbioru, okej. A to? Jeszcze nie. Kawa treningowa. Zajebista nazwa, dobra. No i teraz F4. I czekamy. Fajnie, że to przyspieszenie przerywa nasza akcja, ruch. Dobra. Lecimy. Fajnie, że sobie też pszenicę przy okazji wysiałem. Zrobimy sobie znowu jakieś... Wiecie, o co chodzi? Zrobimy sobie znowu jakieś kurczę te... Chleby i się sprzeda, nie? Żeby był hajs. Ptaki latają. Dobra. Ciekawe ile kawa. Dobra, pyk.
Dobra, to chyba zdąży przed Szemu urosnąć, także raczej nie pójdzie na straty. To ta coś tutaj słabo rośnie, widzę. Dobra. Wszystko, wszystko. Dobra. Najważniejsza jest kawa, bo ona jest, że tak powiem, z misji. Pa, pa. Dobra, dawaj. No nie, rośnie to, dobra. Jakoś to przegapiłem po prostu. Co jeszcze? Aha, tutaj. W takim kurczę młynie ciężko zauważyć. Dobra, to jeszcze też nie jest do zbioru, okej. Tak jak jest tak gęsto zasiane, to ciężko właśnie kliknąć w każdą. Okej, gotowe do zbioru. Ja bym sobie tylko jeszcze podlał najpierw. Bym sobie podlał najpierw, wiecie o co chodzi. Duperele tutaj wszystkie. Żeby nam nie padły. Dobra, świetnie. Dobra, i to możemy zebrać. Użyj zbieraka. Plus 30, dobra. Drzewa owocują wielokrotnie. Poczekaj, aż drzewo ponownie wyda owoce i zbierz je. Dobra. Dobra, pszenica jest do zebrania po prostu. Oj, tu też wszystkie są do zebrania. Dobra. Widzę, że się tak śmiesznie tekstury. Zbuduj pastwisko. Aha, bo ja użyłem zbieraka i oni uznali w samouczku, że mi się udało ten. Dobra, kawę zebrać znowu. Zbuduj pastwisko, klikając młotek. Włóż zwierzaka do zagrody, podejdź do kliknij, aby dodać do niego zwierzęta. Karmienie zwierzęta, aby napoić zwierzę, wybierz poidło, kliknij na zwierzęciu. Aby je nakarmić, wybierz siano i kliknij na zwierzęciu. Dobra, spoko. To mamy zebrane. I teraz czekajcie, kosą, nie? Czekajcie, czy jest jakiś achievement na ilość zebranego tego. I tutaj mamy pszenicę, dobra. I to jeszcze nie jest do zebrania, nie? No nie, no dobra. To teraz tak, bierzemy sobie młotek i odstaw plac budowy zagrody. No to zagroda pewnie będzie tu.
Ja bym sobie zrobił zagrodę dla... Wybieg dla kur. Wybieg dla kur. Gdzie by to wszystko rozplanować fajnie? Może niedaleko domu gdzieś? Może tutaj za domem? Tylko że tutaj są problemy marki, znaczy marki, problemy w postaci dużej ilości pierdół do zniszczenia. Także weźmiemy sobie narzędzia zamiast wody, zamiast drewna, bo to jest niepotrzebne na pasku kompletnie. I weźmiemy sobie teraz tak, weźmiemy sobie kilof. Rozłupiemy tutaj te pierdoły wszystkie. Świetnie. Przy okazji trochę zbierzemy surowców na budowę. Dobra, świetnie. Też nie wiem, czy chcę tutaj budować na pewno. Czy co, może nawet kurczę gdzieś tutaj. Szkoda, że nie idzie oddalić. Bo się tak zastanawiam właśnie, gdzie to wybudować. Dobra, na razie może zbudujmy między domem a magazynem i ten. Zbudujemy wybieg dla kur. Dobra, postawmy ją tu. I co my tutaj mamy? Mamy wszystko. Oprócz desek, dobra. Nie wiem, to sobie kliknijmy po prostu. Dobra. Świetnie. I build your first chicken enclosure. Postaw plac budowy zagrody ziemi. Zagrody na ziemi. Ale ja już mam zagrodę przecież. Dobra, postawimy sobie te kurki. Nie to. Nie to, tylko kura. Postawimy sobie kurę. Postawimy sobie kurczaczka. Czekajcie, co ja zrobiłem? Kurczaczek, kurczaczek, kurczaczek. Dobra. A, to czekajcie. Zagroda, w której kury mogą swobodnie chodzić, pić ten. Umyj zwierzę. Lewy, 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 lewy. I mamy kurczaczki. Nie wiem, czemu ta zagroda się tak zrobiła. Możemy je napajać, nie? To weźmy to i możemy je... Czekajcie, ja muszę zobaczyć, co to tam wymaga. Poidło.
Tutaj jest. Wytwórz. Okej, mamy poidełko. <laughs> Jakie ten, śmieszne. Zobaczmy. Nie wiem, czy one mogą uciec. Chyba nie. A, czekajcie, tutaj. Złóż surowce, siano. Nie mam pojęcia, jak się robi siano. Dobra, poidło jest. Ale siano jak się robi? Nie wiem, w młynie? Nie, no w młynie nie. Ale czemu jeszcze cały czas mi pokazuje to zadanie? Wyk dla krów, chlew. Pastwisko dla kur. No, zagroda. Może tu coś jest. Młyn. Prasa dla oliwy, do oliwy. Bojnia trzody. Suszenia trawy na siano, o. To bym sobie postawił w takim razie tutaj. Brakuje nam jeszcze cegły i desek. Dobra, daj mi trochę tej gliny naszej. Dobra. Dobra. Create your fist. Coś tam. I tu się daje trawę i dostaje się za to siano. Okej, spoko. No i my możemy to siano dać kurczakom, nie? Dobra, czekajcie, się muszę trochę, że tak powiem, od... Dobra, trzeba podlać. Muszę się trochę, że tak powiem, odciążyć. W sumie najłatwiej się będzie odciążyć, odkładając wszystkie nasze jakieś tam uprawy, nie? Wszelakie. Na sprzedaż później pójdą. To nadal jestem przeciążony. Co jest? To ile ja tego mam? Jeszcze nie gotowe do zbioru i te też jeszcze nie gotowe. Dobra, ja jeszcze tego nie mam. Kurczaki, no. Czekajcie, muszę się jeszcze odciążyć. Co ja jeszcze mam w ekwipunku? Czego jest tak dużo? A tej gliny może, nie? Za dużo. Dobra. Okej, weźmiemy sobie poidło. Aha.
A, widzicie. To można więcej niż ten. Dobra. To robimy teraz tak. Trawę bierzemy i robimy siano. Bierzemy całą trawę i robimy siano, słuchajcie. I razem z sianem będę robił mąkę. Przerobimy na mąkę. Tak to zrobimy. Już nie mam trawy. Dobra, to idziemy tam włożyć jeszcze te pierdoły. Fajnie, że to idzie zrobić z tutaj właśnie z zewnątrz. Dobra, świetnie. Dobra, pszenica. Ale czemu postaw plac budowy zagrody na ziemi? No kurczę, przecież ja to zrobiłem. Chyba że chodzi o jakąś właśnie... Czekajcie. Jest tak, warsztat, piekarnia, gorzelnia i palarnia kawy. To bym chciał zbudować później. Zaawansowana kuchnia, dom, pastwisko dla krów. No chyba że chodzi o pastwisko dla krów. To możemy sobie je również postawić gdzieś... Kurde, ono jest ogromne. Ono jest kurna ogromne. Myślałem, że od kurek się na spokojnie zaczyna. Że tu jest taka palma śmieszna. Ale jestem przeciążony. Dobra, dziewiątka. Nie budujemy to pastwisko dla krów w takim razie. Ciężko, kurczę, się buduje takie duże rzeczy. O. Żeby to też było ładnie, nie? Jeszcze desek trochę, dobra. O, akurat nas odciążyło. Czyli chodziło o to w achievemencie. Znaczy, Boże, w questie. Dobra, mamy. I teraz otrzymaliśmy młodą krowę. Umieść ją na pastwisku. Aha, dobra, otrzymaliśmy młodą krówkę. To lecimy tu. Dobra, mamy króweczkę. Tu jej wsadzimy siano. Jeszcze ją napoimy, używając tego poidła.
Okej, no to poczekamy sobie. Przerób zebraną trawę na ten, dobra. Dobra. To pójdziemy sobie teraz trawę zbierać. Ósemeczka. W sumie tu z pobliskiego tego, bo ja bym chciał bliżej wybrzeża, żeby nie musieć tak daleko chodzić. Ciekawi mnie, czy trawa się pojawia w trakcie grania. Nie wiem, czy zaobserwowaliście jakąś tutaj pojawienie się jakiejś trawy w czasie mojego grania, nie mam pojęcia. Ale ciekawe. Dobra, ususzymy sobie tego trochę. Oj, trzeba właśnie iść też do roślinek naszych drzewek. Dobra. Spoko. Lecimy do naszych drzewek z dzbanem. Tara, tara, ta, ta, ta. Dobra, szósteczka i zbieramy. Gdzie można sprzedać handlarzowi. Kupimy sobie więcej krówek. Nie i nie, dobra. To trzeba wykopać łopatą. Zrobimy sobie pszenicę też, posprzedajemy. Mamy w ogóle hajs? Mamy coś tam. <clears throat> Drewno te mamy, więc możemy sobie śmiało porobić chleby. I wróć do warsztatu i wytwórz nóż. Dobra, to skoczmy sobie zrobić ten nóż. Dobra. Mamy nóż. Musisz zbudować ubojnię. No dobra. A to już w następnym odcinku myślę, bo tu już i tak dużo jak na jeden odcinek myślę. Pójdziemy sobie jeszcze... Wiecie, gdzie to jest? Wodę wrzucić i ten. Krowa już jest dosyć spora. Nie wiem.
Wpierdzielimy tam full siana, co mamy. Aby dodać krowa treningowa, naciśnij X. Naciskam. A myślałem, że dostanę free tą <laughs> krowę. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, widzowie. Dzięki za oglądanie. Elo, elo.